Czy wynajmujący może jednostronnie podwyższyć czynsz? Odpowiedź jest krótka i prosta. Zasadniczo tak. Tutaj trzeba na wstępie wyodrębnić dwie kwestie. W przypadku lokali użytkowych, czyli np. Lokalu wynajętego pod prowadzenie firmy, ten wątek reguluje artykuł 685 z indeksem pierwszym Kodeksu Cywilnego. Natomiast w przypadku lokali mieszkalnych jednostronne podwyższenie czynszu reguluje artykuł 8a ustawy o ochronie praw lokatorów. I to na tej kwestii chciałbym się tutaj skupić. Przede wszystkim wypowiedzenie wysokości czynszu musi nastąpić po rygorownej ważności na piśmie. Termin wypowiedzenia czynszu wynosi 3 miesiące z zaokrągleniem do końca miesiąca, chyba że strony w umowie ustalą dłuższy okres wypowiedzenia. Jak to w praktyce działa? Pewnego dnia otrzymujesz wypowiedzenie z nową wysokością czynszu. Jeśli się zgadzasz, to po upływie okresu wypowiedzenia zaczynasz płacić nową stawkę. Jeśli się nie zgadzasz, to w ciągu 2 miesięcy od otrzymania wypowiedzenia możesz zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze, odmówić na piśmie przyjęcia podwyżki, a po upływie okresu wypowiedzenia opuścić lokal. Po drugie, zakwestionować zasadność albo wysokość podwyżki, kierując do sądu pozew o ustalenie. Co istotne w takim postępowaniu, to właściciel musi udowodnić zasadność podwyżki. W przypadku drogi sądowej do czasu prawomocnego zakończenia postępowania płacisz czynsz w dotychczasowej wysokości. Jednak w razie przegranej Twoim obowiązkiem jest uregulować zaległość powstałą od dnia, w którym podwyżka czynszu weszła w życie.